Cześć, witam was ten piękny poranek. Naprawdę dzisiaj jest przepięknie i aż serce boli, bo idzie potężna fala i tutaj wszystko zaleje. Liczyłem, że jednak ta woda nie przyjdzie duża, że w tym roku połowimy, ale jednak to będzie ciężki sezon. Trudno, ale dzisiaj jestem nad wodą, będę łowił bolenie. Ostatnio po pracy przyjechałem na 3 godzinki, udało się otworzyć sezon, złowić dwa bolki nieduże. Jest! Ale przywalił. Pięknie. Dobrze się zaczyna, ale naprawdę <laughs> już nie raz tak się dobrze zaczynało, a kończyło się troszeczkę gorzej. No ale już o kiju na pewno nie wrócę. No i pokazał się tutaj kilka razy i go ściągnąłem. Szybko, naprawdę szybko. Słuchajcie, macham tu od 10 minut. Nic się nie dzieje. Już zmieniałem wobka, żeby rzucić troszeczkę głębiej i spróbować z głębszej wody. A tutaj atak na przelewie. No to jeszcze mu trochę pomachamy.
Miałem branie i to podwójne. <laughs> Kurczę, miałem włączoną kamerę. Rzucałem, rzucałem, nic, aż rzucam teraz, jak widzicie, na sam szczyt. Bardziej tak też na napływ. Pierwszy rzut. I w tym, o tutaj, w tym miejscu. O, widzieliście? Powtórzył. Nie trafił. Jest! O, ale piękne to było. Podobne jak pierwszy. <laughs> Ale były tu dwa bolki, bo ten mi wyszedł na początku, a później wyszedł mi taki większy. Ale udało się. Zwolniłem troszeczkę tempo i on miał czas, żeby zaatakować. No dobra, miejmy nadzieję, że znalazłem dzisiaj sposób na nie. Na samych przelewach w trawach prowadzić wobka. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś się uda złowić. 2 godzinki łowienia, dwa bolki. Jedna ryba na godzinę. Nieźle. Rybka podobna jak pierwsza, nie za duża. Witam Was ponownie, przyjechałem po południu. Była taka mała burza, ale zawinąłem się rano do domu, bo nic się nie pluskało i nic nie chciało brać, dlatego stwierdziłem, że wrócę sobie po południu. Znaczy no jest godzina 17, tak bardziej jeszcze słońce wysoko, no ale tutaj coraz bliżej wieczora się zbliżamy. Kilka chlapnięć na wodzie widziałem, jednego bolka przed chwilą udało mi się zdjąć. Zamówiłem na testy takie woblerki Kaszubait, ukleja 7 cm. To jest wobler powierzchniowy, on taką smugę robi. Rzuciłem nim kilka razy, widziałem wyjście, grzbiet bolka. Rzuciłem troszeczkę bliżej traw i ładne uderzenie. Niestety nie nagrało się. No ale już teraz będę nagrywał cały czas GoPro, może uda się coś jeszcze nagrać, bo brania powierzchniowe są naprawdę widowiskowe. No i co? I w sumie tyle. Lecimy dalej. Na powierzchniowca uderzył.
O kurde, czy ja tam wejdę do niego? Jeszcze siedzi, ale jest w trawach. Jest. O, udało się. <laughs> Ledwo co tu wlazłem. Mamy pierwszą rybkę. Już taki lepszy bolo. Nie taki maluszki jak ostatnie. Poszedł. 1-0 dla mnie, druga ostroga i od razu rybka. Oj, coś czuję, że te bobki będą kosić. Ciekawe, czy ktoś z was wie, do czego to służy. <laughs> Jak widzicie za mną niezłe chmurki, zaraz będzie padał deszcz. Więcej się nachodziłem niż łowiłem. Szukałem aktywnych boleni. No niestety jak przyjechałem, to widziałem kilka ataków, jednego bolka udało się ściągnąć. A później szedłem, szedłem i nic kompletnie na wodzie się nie działo. Rzucałem na ostrogach z powierzchni na przelewy, no ale jak bolenie się nie pokazywały przy powierzchni, no to nie brały. Głębiej nie próbowałem, bo byłem wcześniej i próbowałem innymi bobkami. Penetrowałem głębsze partie wody i nic się nie działo, dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu łowić głębiej i skupię się tylko na powierzchni. No ale dobra, chociaż ta jedna rybka. No i co, teraz przyjdzie duża woda i trzeba będzie czekać. Kolejny wypad to już pewnie będzie pełen komarów nad Odrą.